Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest zagrajmy w Let's Play Assassin's Creed 2. I znajdujemy się w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio, czyli w prawdopodobnie najwyższej, jeżeli nie drugiej, albo drugiej z najwyższych wież w Wenecji. I teraz mamy wykonać skok wiary dokładnie w tym oto kierunku, gdzie się znajduje tam w dali siano. Ale ja niestety jestem bardzo ciekawy i mnie ciekawi jedna rzecz. Co się stanie, jak wykonamy skok wiary na przykład na ten dach? Czy Ezio go wykona? No, skacz chłopcze, skacz! Leć! Okej, moja ciekawość została zaspokojona, Ezio nie wykonuje w tym kierunku skoku wiary. I pewnie w żadnym innym nie. No już się nie mógł synchronizować, nie? To po pierwsze, a po drugie oczywiście, co gorsze, znowu mi się HUD włączył, mimo już dokładnie... Dobra, nie dokładnie, nie wiem ile dokładnie, ale... Jakiś czas temu wyłączyłem, jeszcze zanim zacząłem nagrywać, czyli nie wiem, może minutę, może 2 minuty temu. Ale przynajmniej kolejną sekwencję synchronizowaliśmy, jesteśmy w 12 z 12 albo z 14. Dokładnie teraz nie pamiętam ilu. Oj, co się dzieje?
Are you okay? Do you want to stop?
No, I need to go back. Right now.
Nic się nie dzieje? Naprawdę myślałem, że będę chodził Desmondem. Lubię latać z Desmondem. Takie fajne.
Oh. Oh dear.
Sean?
Of course. How could I have forgotten?
You want to share with the rest of us?
Rodrigo Borgia is elected Pope in 1492, which means Ezio's greatest enemy is now also the most powerful man in Italy.
Always wanted to visit the Vatican.
Well, your luck's in, Desmond. Happy days. Because that's exactly where you're going.
Chyba będziemy się wybierać do Watykanu, żeby pozbyć się wreszcie Rodrigo Borgia, który został papieżem. Świetnie.
Fascinating. Absolutely fascinating.
What is it, Leonardo? What does it do?
I could no more explain this than explain to you why the Earth goes around the sun.
You mean the sun around the Earth?
It's fabricated with materials that shouldn't exist. And yet, this is clearly a very ancient artifact.
The Codex refers to it as a piece of Eden.
The Spaniard. He called it the apple.
Like Eve's apple, of forbidden knowledge. Are you then suggesting that this thing...
This must never fall into the wrong hands. It would drive weaker minds insane.
No doubt the Spaniard will be relentless in his desire to gain it back.
Ezio, you must protect this with all the skills we have taught you.
Take it to Forlì. The citadel is walled, protected by cannons, and our ally controls it.
Who is this ally?
Her name is Caterina Sforza.
You don't say. I think I may enjoy this mission. Thank you for everything, my oldest friend.
Leonardo, Ezio tells me you travel often to Milano. I have a grand villa in Toscana. You must come visit me there.
Fajnie, mamy się udać do Kateriny. Kto pamięta Katerinę? Tą samą, którą wyłowiliśmy z wyspy. Gdzieś koło Wenecji. Właśnie otrzymaliśmy płaszcz wenecki, dzięki któremu właśnie w Forli i w Wenecji mienie rośnie rozgłos, tak samo jak robi płaszcz toskański w Toskanii. Czy tam płaszcz Medyceuszy. Przerwą mi jeszcze jakąś cutscenką, czy już mogę swobodnie zająć się eliminowaniem templariuszy? Okej, muszę pójść i pogadać z Kateriną, ale zanim to zrobimy po raz trzeci... Nie, w sumie czwarty, bo raz próbowałem podejść nagrania, ale się okazało, że trzeba zaczynać to miejsce od walki z Rodrigiem Borgią, no i czasu mi nie starczyło. Oj, opcje, opcje, czemu nie chcecie ze mną współpracować? I co, jest teraz dobrze? No, dlaczego? Tego zrobimy tak. Chód. Okej, wróć. No, i o to mi chodziło. Tam mamy gdzieś w tle biały znaczek asasynów. Mimo że to nie będzie zbroja asasyna, ponieważ już ją mamy, zbroja Altaira, ale tu mamy biały znaczek. Coś się kolory zmieniły.
Well, well. Look who it is.
Madonna.
I thought when we met you were a bit special, but an assassin. Hmm.
Okej, mamy się udać do Forli wraz z Machiavellim.
Walk with me, caro. You're going to love Forli. The cannons and our Cittadella alone go back 100 years. The artifact will be quite safe there.
Forgive me, but I've never heard of a woman ruling her own city before. It's very impressive.
Well, it was my husband's before, of course. He died.
Oh. I'm sorry.
Don't be. I had him killed.
Oh. <clears throat>
We discovered Girolamo Riario was working for the Templars, making a map of the locations of the remaining Codex pages.
I never liked that goddamn son of a bitch anyway. He was a lousy father, boring in bed, and a pain in my ass.
Miłe podsumowanie.
Look!
Oh no.
Leave me alone. Oh, please, leave me alone!
Animali, help!
Dlaczego mnie wyzwają od szalonych? Przecież nic takiego nie robię, prawda? No. Tamci spokojnie przebiegli.
Aspetta! What's happening?
They came as soon as you left the city walls, Signora. The city is under attack.
What? By who?
The Orsi brothers, Signora.
Oh, sangue di Giuda.
Who are the Orsi?
The same canaglia I hired to kill my husband.
It's the Spaniard, of course. The Orsi have no worldview bigger than their purse.
But how could he know where we were taking the apple before we even knew?
Because they're not here for the apple, Ezio. They're after Riario's map.
Basta with your map, Nicolo. My children are inside. Oh, porco demonio.
Okej, wreszcie nie muszę się wlec w ich tempie, tylko mogę zasuwać. Dajcie konia. Konia, mówię, dajcie, dziękuję. Narka. No i co, nie gadajcie mi, że będziecie się z nimi tłuc. A, w takim razie... Ezio, może wyciągniesz łaskawie miecz. A teraz z powrotem wskocz na konia, tylko że już z tym mieczem. No nie możesz wyciągnąć tego miecza. O, i o to mi chodziło. Tam jeszcze ktoś i... Co z tego, że przejechałem przez moich... No Machiavelli, zobaczymy, jak to przewalczysz. Dobrze, ja może muszę was eskortować, czy mogę po prostu pognać do miasta tak na pałę? Zmniejsz odległość od celu. Czyli nie mogę. Ej, ja nie A, myślałem, że wsiadam na białego konia. On jest biały, ale tylko od zada. No panowie, co tam?
They're already inside! Double-crossing bastards!
Is there another way into this place?
Aspetta. Perhaps yes. There's an old tunnel under the western wall from the canal.
Bene. I'll be right back.
Hey, you! Yeah, I'm talking to you. You spineless dogs. You occupy my city, my home. You think I'm going to stand here and do nothing about it? How about I come up there and rip your balle off? What kind of men are you? Doing the bidding of your masters for loose change. You're not afraid of me. You will be when I come up there and cut your heads off, piss down your necks and shove your faces up my pica! I'll stick your balle with a fork and roast them over my kitchen fire. How's that sound? You laugh. You wouldn't if I was a man. You think I wouldn't do it just because of these? Le tette, le mie tette. I bet you want to see them, don't you? You wish you could touch them. You wish you could lick them, don't you? Well, come on down here and give it a try, like a real man. And I'll kick your balls so hard they fly out your nostrils! Lurido branco di cani bastardi! Tornatevene a casa se non volete finire impallati sulla mura della mia cittadella!
Już ją lubię.
Ah, ma forse è per questo che non vi decidete a uscire. Già, scommetto che lo gradireste assai un bel palo di quercia su per il culo. Sangue di Dio! <laughs> Ma dove vi hanno pescato? In un convento di monache? Non ho mai visto in vita mia una cozzaglia di codardi peggio assortita di voi. Che vista penosa! Dopo che vi avrò fatto castrare, non sarete meno uomini di quanto siete ora!
Okej, Katarzyna się uspokoiła, ale ja nie mogłem po prostu odejść bez usłyszenia, co ma nam do co ma, czy nie tyle nam, co ma do przekazania braciom Orsi i ich żołnierzom, gdyż musicie przyznać, wywód był świetny po prostu. Katarzyna jest the best. Ciekawe mnie jedno, zawsze wpływałem do miasta jedną drogą, ale mnie zastanawiać się stanie, gdybym spróbował wejść drugą, na przykład tędy. Nie, niemożliwe. Kolejny mit potwierdzony dzisiaj, tak. Tacy pogromcy mitów, robię taki odcinek. Nie. Grazie, Ezio, naprawdę grazie. Ale musicie przyznać, że Katarina jest świetna. Szczególnie w stosunku do żołnierzy. Czyli tędy mamy przepłynąć. I otworzyć bramę. To nie powinno być wcale jakieś specjalnie trudne. Ponieważ w końcu jesteśmy Eziem, nie? A dla Ezia nic nie jest trudne. Co najwyżej trochę skomplikowane. Takie tam. Brama znajduje się tam, ty o mnie źle nie gadasz, tutaj medyk, wszystko spokojnie żyje, co z tego, że miasto jest pod oblężeniem.
No i co na mnie? Nic mu nie zrobiłem, a ten musiał. Tak, tak, wiem, to ja. No podejdźcie któreś. Nie, trudno. Trudno, mają mnie złapać, ich problem. To, że nie wyrabiają w zbrojach. A mam jakoś się dostać na górę. Zrobili blokadę. Na bocznej uliczce, z której biegłem. Po prostu są genialni. Dobra, widzę bramę. Kabel. Ezio, posłuchaj mnie. Wiem, tam jest... Tam była drabina, która mi umożliwiała bezpośrednie przejście, ale... Znacie mój stosunek do drabin. A kablem zawsze łatwiej, ładniej. No chodź. Nauczymy cię pływać, latać i... Nieważne. Chłop... Nie, nie chcesz? Leć do nieba. Już żywe kręgle. Idź skąd przyszedłeś, zawróć się. Uwielbiam takich, którzy sami się biją. Po prostu nie ma to jak współpraca. Słyszeliście to plumknięcie? A pamiętacie, że oni nie umieją pływać, jak próbowałem jednego nauczyć drogą ekspresowej nauki. Dobra, bo go już łaskawie wykończymy, bo mi nie da spokoju. A ty tam żyjesz? Oj, chyba się zabił od obijania go o różne strony. Biedaczysko, tak śmiercią fatalną zginąć. I już widzę mój mechanizm od bramy. Widzę tam z dala Krystynę. Uhu. Jest, zerknij ten guzik. Uhu, uhu, cześć. A tutaj widzę dwóch martwych strażników. Krystyna, patrz, prezent dla ciebie. Łap! Jeszcze drugiego jej wyrzucę, żeby mogła spełnić swoje pogróżki. Huu, poszedł. No. Na pewno się ucieszy z takiego podarku.
Ezio! You did it! Seguimi!
Ochroniarz, dostanie się do wnętrza Rocca di Ravaldino. Twierdzy Kateriny, jednocześnie ochraniając damę. Jak ja nie lubię misji typu ochraniaj kogoś. Szczególnie, że się czepia każdego w okolicy. Jakby nie mogła po prostu biec, zostawić swojej straży przybocznej, żeby się zajęcie nimi. Okej, Krystyna, biegniemy dalej, ponieważ widzę, że zaraz będzie jeszcze chyba większa walka. Biegniecie tam, ludzie? No, skąd? A, stąd. Jeden padł. Drugi. Trzeci, jeszcze z... O, uderzyłeś damę, teraz musiał zginąć. Daleko jeszcze? Machiavelli, weź mi nie wbiegaj w drogę. A co wy tu pilnowaliście? Aj, myślałem, że ładnie było, gdyby był taki, wiecie, pod rząd. To byłoby dziwne i niemożliwe, ponieważ to stało się możliwe dopiero w Brotherhoodzie i w Revelations. Ale i w trójce oczywiście, ale byłoby świetne. Nie uważacie? O, i to było mądre wyjście, ponieważ się nie zatrzymała dla jakichś tam idiotów, tylko pobiegła dalej. A koleś atakuje mi przyjaciela. I chciał drugi raz zaatakować, tylko że inny. Łożesz, ale zgarnęła. Nie, no to trzeba było pomścić. Ale padają jak muchy, przynajmniej tyle dobrego. Szczególnie mając do dyspozycji najlepszy miecz w grze. I najlepszą zbroję w grze. Już możemy biec dalej.
Nie lubię uciekinierów, jakby nie mógł zostać i honorowo walczyć na polu bitwy. I Ezio wyprzedza pierwszego, jest już na piątym miejscu, wyprzedza, jest teraz czwarty, trzeci. Proszę Państwa, jak ten wyścig się skończy? Czy będzie pierwszy? Oj, wyprzedza go dwóch po potknięciu się. I co, i on już uciekał? Patrzcie, co mam przy pasie. Mam jabłko przy pasie. W takim pojemniczku fajnym. O, może będzie widać. Nie, nie było. Ale gdzieś powinno być przy jakimś finisherze. Pod warunkiem, że jakkolwiek się uda zobaczyć. Oj, bym jeszcze zabił Machiavelliego i tyle by było z eskorty. Ezio, uspokój się, to tylko Machiavelli. Chciałem go zrzucić własnoręcznie, ale tak też może być. Grunt, że się utopił. Dziękujemy. Koleś padł. To prowadźcie, no. Tam powiadacie. Okej, czyżby to było tutaj?
Aprite la porta! Aprite la porta, presto!
It's an ambush!
It's a trap! Zrobimy to ekspresowo. Czy Ezio przed chwilą wyrzucił swój miecz? Nie, ma. Dobrze, że ma. Ktoś jeszcze się odważył?
Niccolo!
Nie, szkoda. Do twierdzy. Hop. Jestem w twierdzy. No, zamknijcie może tak dla bezpieczeństwa.
But where are Bianca and Ottaviano? Forgive me, Signora. They were playing outside when the attack began. I don't know where they are.
Reinforcements from the mountains! They are breaching the citadel!
Ezio, don't let those bastardi get in here!
With me!
Obrona twierdzy. Teraz to jest prawdopodobnie misja dodatkowa. Uzupełniono amunicję? Czy ja dobrze zobaczyłem? A skoro uzupełniono amunicję, to ja sobie przylucę. Nie mogę.
Uuu, koleś za to zapłaci. Ale Ezio, broń się. Ezio! Dobra, teraz koleś mnie wkurzyłeś. Oj, trafiony, zatopiony. I kolejny. A gdzie oni się tam biją? Ludzie, czekajcie na mnie. U góry powiadacie. Jeżeli się nie mylę, to jest misja dodatkowa jakby z edycji, nie wiem jak ją nazwać. Zrobili grę, a potem dorzucili do niej misję jakieś tam tylko dla osób, nie wiem, w sumie nie wiem, o co chodzi tam, ale grunt, że ma tą misję, która jest fajna. Można się powyżywać na nich. Postrzelać, co nie jest normalnie dane, ponieważ to jest za głośne. Znaczy jest dane, ale nie dla mnie. Pozostało 10 atakujących. Poczęstujmy ich nożami, dla każdego starczy. A i szkoda, że jak mamy noże do rzucenia, to Ezio odbiera broń przeciwnikowi. Ciekawe, jak zareagują na to. Łapcie. Naprawdę nie rzucił się dla kasy? Przecież tak wszyscy uwielbiają kasę zbierać, nie? Hajs się zgadzać musi. Dwóch atakujących pozostało. O, jeszcze nie chcesz dać się złapać i mnie jeszcze obrażasz? Sądząc po dźwiękach, Ezio nie zrobił mu nic przyjemnego. Synchronizowano. Tam widzimy Katerinę, ale do Kateriny udamy się w następnym odcinku, ponieważ się będę już z wami żegnał. Ja jestem Miwoli, pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć.